Dzień dobry kochani, witam Was kolejnego dnia, trzeciego dnia w Bangkoku. E, jak widzicie, pogoda pochmurna, ale to przez cały, przez cały czas mamy tak, więc się nie ma co przejmować, na zewnątrz jest mega gorąco, pomimo że tego, że jest właśnie pochmurnie. E, my dopiero wstaliśmy i pędzimy znowu na śniadanie. Nie wiem, czy będę nagrywać, czy nie będę nagrywać, zobaczę. E, no i co? Nie będę przedłużać, nie będę przedłużać. Ostatni dzień jesteśmy w Bangkoku, jutro wylatujemy. O szóstej mamy zarezerwowaną limuzynę w, w recepcji, bo pani powiedziała, że przez to, że wygraliśmy po prostu darmowy transport na lotnisko, będziemy jechać limuzyną, ale limuzyna u nich to jest taki po prostu Mercedes. A u nas limuzyna tak jakby w Polsce, no to jest limuzyna długa. Ja sobie myślę, kurczę, jak te króle będziemy jechać tą limuzyną. Ale no chyba jednak nie, chyba to po prostu będzie jakiś Mercedes. Ale Mercedes też dobra klasa. Więc okej. No, także nie będę dłużej przedłużać i zapraszam Was na ostatni dzień w Bangkoku.
My już wyszykowani idziemy teraz e, do galerii. Jak ona się nazywała? Czekajcie. Terminal dwadzieścia jeden, więc musimy sobie zapłacić graba i tym grabem pojechać do, do tej galerii. Zobaczymy, czy mi się uda coś kupić. Bo w sumie nie planuję nic takiego, chociaż mogłabym się rozglądać za jakimiś klapkami, bo te co, te, co teraz tu mam, to mnie tak obcierają, że masakra. Musiałam sobie plastry przykleić. Także no, idziemy. A reszta atrakcji będzie dopiero wieczorem.
Zobaczcie, tam na dole jest ryneczek. Ja się boję podchodzić, bo mam lęk wysokości. Ale na pewno tam też pójdziemy. I ta galeria ogólnie się ciągnie jeszcze wyżej, bo tam są schody ogólnie tam dalej. I się ciągnie jeszcze wyżej, ale jest kilka pięter, także przejrzymy wszystko na pewno. Szukam ogólnie butów dla siebie i ogólnie teraz są modne te samby czy coś, tylko że mi się to, ten język tu nie podoba. Nie wiem, te na pewno nie. Czy się zastanawiałam nad tymi? Nie wiem.
Chyba jednak nie. Tutaj każde jedno piętro w tej galerii jest tak jakby ponumerowane lotniskowo, że na przykład jest to Anglia, teraz jesteś, jesteśmy w Istanbul, byliśmy w Paryżu, także jest naprawdę fajnie, ale nic na razie nie kupiliśmy ciekawego, może jeszcze coś znajdziemy. Poszliśmy sobie teraz do restauracji, wzięłam sobie jakieś inne mango sticky rice, zobaczymy, co dostanę.
Maybe you have on uh, your phone number.
Nie wiem, ee, cappuccino, Julian sobie też wziął jakieś latte. On wziął sobie jeszcze kurczaka, bo nie chce nic innego jeść, e, takiego tajskiego czy coś takiego. Powiedział, że on takie rzeczy nie będzie jadł, żeby go brzuch nie bolał, a ja wzięłam sobie jakieś spaghetti z jakimś jajem, coś tam, nie wiem, zobaczymy.
Byliśmy w, gale-, w galerii ten, e, jak to się nazywało? Terminal dwadzieścia jeden. E, nic sobie tam w sumie takiego nie kupiliśmy. Byłam i w Guessie, i w innych takich, e, sklepach, ale nic nie mogliśmy znaleźć. Ale kupiliśmy owoce. Także pokażę Wam, co mam tutaj. E, Julian sobie zapragnął, że jak pojedzie do Tajlandii, to kupi sobie duriana, tego śmierdzącego owoca. I jest on zapakowany po prostu w jakąś chusteczkę na chyba liściu bananowym, nie wiem, co to jest. Także zaraz spróbujemy. E, ja sobie tutaj kupiłam jakiś pieczony banan. Ogólnie był jeszcze kokos i jakiś inny owo-, owoc, ale nie wiem, co to było. To się prezentuje tak. Fajnie, to się chyba otwiera właśnie z tego liścia i się później go je. No i tak mi posmakowało ten mango sticky rice w tej restauracji. I zobaczyłam, że oni po prostu, bo tam na dole, na te, w tej całej galerii było po prostu jedno wielkie, takie duże stoisko i tam ludzie właśnie sprzedawali te wszystkie owoce, ciasta i tak dalej. I wzięłam sobie mango sticky rice w takim pudełeczku, patrzcie, ile tego mam, więc będziemy się zajadać. A tutaj mango, uwierzcie mi, jest bardzo, ale to bardzo pyszne, więc sobie to zjemy. Ja sobie to na razie zostawię na wieczór, bo już zjadłam właśnie w restauracji mango sticky rice, więc nie będę na razie tego kosztować, ale za to spróbujemy sobie duriana. Can I try your durian? Dobra, to spróbujemy. Żeby nie było. Śmierdzi? Wcale nie śmierdzi. Może to jakoś trzeba obłupić? Ja w sumie nie wiem, jak to się je, szczerze wam powiem. Czekajcie. Jak to się je?
Nie wiem. Mm. Nie wiem, czy to się to je z tą łupką, czy bez. Dobra. Ale w ogóle to nie śmierdzi. O! Nie wiem, jak ocenić to, jak to może smakować, ale jest bardzo dobre, jest słodkie. Ale w życiu, w życiu to nie śmierdzi. Dla mnie w ogóle. Mm, pycha. Dobra. Zostawię tu Julianowi, ale jakoś, jakoś ten durian szału na mnie nie zrobił. Śmierdzić nie śmierdzi. Więc nie wiem, co ludzie tak szaleją, że niby to śmierdzi. A spróbujmy sobie jeszcze tego pieczonego banana, bo jestem tego najbardziej ciekawa. O nie, to się sypie z tego. Czekajcie, ja sobie to jakoś na reklamówce otworzę, żeby tu nie posypać tym. Nie wiem, jak wam to, mam wam to pokazać, bo to się wszystko sypie z tego liścia. Ale ogólnie wygląda to tak. Czy będzie dobre? Myślę, że tak. A to jest jakiś ryż. Czekajcie, bo to jakąś mam... Co to jest? Nie wiem. To jest jakiś ryż. Mmm, jak to pachnie. Uwaga, próba testu. Mmm. Ciekawe. Takie... To jest chyba banan zawinięty w ryż. Mmm, dobra. Mhm. Ale wydaje mi się, że kokosowe też by było spoko. Zostawię połowę dla Juliana. Niech sobie też spróbuje. Ale dobra. Mmm. Pycha. Jeszcze mango sticky rice później spróbuję. Ale już jadłam mango sticky rice, więc nie będę jadła drugi raz. Tylko na wieczór sobie zostawię. Ale ogólnie pychota.
Przyszliśmy sobie z Julianem ostatni dzień na drineczka i wzięłam sobie teraz taką opcję. Także spróbujemy, czy będzie dobra. Mmm, pycha.
Mm.
Ostatni dzień w tym hotelu.
Jedziemy teraz z Julianem, właśnie zamówiliśmy Graba. Jedziemy na y, ten rynek z tymi wszystkimi owadami i nieowadami i zobaczymy, co dzisiaj jeszcze będziemy robić, ale w planach są jeszcze dwie stacje, więc Czekajcie, pokażę wam wszystko. Ja myślałam w ogóle, żeby spróbować sobie takiego robaczka, ale chyba jednak, chyba jednak odpuszczę, nie dam rady, jakoś mózg mi tego nie przezwycięży, więc chyba odpuścimy, ale popatrzeć możemy, czemu nie. Jesteśmy na tej ulicy w Bangkoku, napiszę wam, jak się ona nazywa. Idziemy teraz szukać jakichś robaków. Will you try any?
No.
Nie? Ja sobie już zobaczyłam krokodyla, ale na pewno go nie będę jadła. Nie zrobiłam dużo ujęć, ale mi się wydaje, że ta ulica ogólnie była większa. A tutaj to naprawdę lipa. Maybe we should go on that side, Julian.
What so that
Nie wiem. E, wszędzie, gdzie chciałam zrobić zdjęcie tych robaków, to ciągle albo dwadzieścia batów chcieli, albo dziesięć batów wzięli, więc stwierdziłam, kurde, no nie będę płacić im tyle kasy.
Come here.
Czy tyle kasy, no w ogóle kasy, nie? Co będę płacić za zdjęcie? Więc Julian mówi, ej, wstań i zrób na Zoomie. No i wstawię wam takie zdjęcie, jakie, jakie zrobiłem. Mam nadzieję, że będzie ok, ale robaczka nie spróbowałam, krokodyla widziałam, także masakra. Wzięliśmy sobie graba i teraz idziemy na ulicę e, Panien. Nie wiem, jak to nazwać. Są kobiety, które zapraszają na drineczka i tak dalej. Idziemy zobaczyć. Ogólnie ta ulica się chyba nazywa Soi Cowboy. E, no. Także mam nadzieję, że Juliana mi tu nie zabiorą. <laughs> A jak zabiorą, to się na pewno przestraszy, co może być pod spódniczką. Idziemy teraz na ostatni przystanek w dniu dzisiejszym na Chinatown. Co prawda nas pan wysadził trochę za późno w jakieś kurcze nie wiadomo gdzie. Aż tam z tyłu, tam z tyłu było tak ciemno, że masakra. Ja mówię, dobra, zatrzymujemy się, idziemy na nogach. Teraz się musimy trochę wracać. Patrz, Julek, jaszczurka. Jaszczurka. Wow, ale jakie duże. O. Także idziemy na Chinatown. To jest ostatni nasz dzisiaj przystanek. Na tym e, wcześniejszym przystanku nic nie nagrywałam, bo tam chyba nie można nagrywać i robić zdjęć. Ale, ale Julian mówi, że mu się nie spodobało. Did you, did you like that, girls?
No.
Nie. <laughs> Żadna go nie wzięła, więc jest nadal mój. <laughs> Dzisiaj już nigdzie nie będziemy chodzić, bo już jejku, ile tu bezdomnych osób leży, matko. Aż mi jest normalnie smutno.
Dzisiaj już nigdzie tak nie będziemy chodzić, tylko zwiedzimy ten Chinatown i pędzimy do hotelu, bo praktycznie większość, co to zwiedziliśmy. Masakra, ile tu jest ludzi bezdomnych, ja pitole. Koszmar. Tak mi jest przykro, jak widzę. Ale wiecie, każdy, każdy może jednak, ja jestem tego zdania, że zwierzę, no, zwierzęciu warto pomóc, bo zwierzę nie ma żadnego wyboru, tak? Albo jedzenie, albo nic. A człowiek to jednak może pójść do pracy, może coś zrobić ze sobą. No, także, no, przykre, ale no, życie realne. No, i później idziemy do hotelu, idziemy spać, może jeszcze zajrzę do seven eleven i idziemy spać, bo jutro czeka nas kolejna podróż samolotem, godzinkę. A, no także ten, patrzcie, jakie tuk-tuki fajne jeżdżą. My już jechaliśmy chyba trzy razy na tych tuk-tukach, tuk-tukach, więc wystarczy.